Pierwsze trzy stacje paliw LOTOS Optima w ramach segmentu ekonomicznego zostały otwarte 13 lipca. Wszystkie placówki położone są w Warszawie przy trasie krajowej S7. Stacje, które jako pierwsze zostały włączone do sieci LOTOS Optima, posiadają w ofercie olej napędowy i benzynę bezołowiową 95. Placówki oferują miejsca parkingowe dla pojazdów osobowych. Obiekty wyposażone są ponadto w sklepy o powierzchni około 30 m2, w których można kupić podstawowe produkty z oferty stacji paliw LOTOS. Na stacjach LOTOS Optima z założenia nie będą sprzedawane paliwa Dynamic. Nie planuje się także wprowadzenia takich narzędzi jak program lojalnościowy Nawigator. Dostępne będą natomiast podstawowe usługi związane z podróżowaniem. Akceptowane będą karty flotowe LOTOS Biznes oraz pozostałe karty płatnicze.
Panie prezesie, czy stacja LOTOS Optima, ta pierwsza otwierana w tej chwili w Warszawie, to nowy krok w rozwoju strategii rynku detalicznego grupy LOTOS?
Dokładnie tak jest. Zgodnie ze zobowiązaniami z listopada zeszłego roku, kiedy ogłosiliśmy nową strategię, w dniu dzisiejszym, czyli tak jak się wszyscy spodziewali, tak jak deklarowaliśmy w połowie roku 2011, otwieramy pierwszą, nie tylko jedną, ale dzisiaj pierwsze trzy stacje w marce LOTOS Optima. Jest to, można powiedzieć, no, pewien historyczny dzień również w rozwoju całej naszej grupy kapitałowej. Dajemy rynkowi nową markę, która ma wnieść nową jakość w rynek detaliczny, nie tylko wśród stacji LOTOS, ale również w rynek detaliczny całego kraju. Mamy nadzieję, że będzie to sukces. Zresztą nie przez przypadek otwieramy stację w środę i to jeszcze 13. Stary kupiecki przesąd, a ja jako zawodowy kupiec muszę to wiedzieć. Właśnie mówi, że otwieraj swój nowy interes w środę lub sobotę, a najlepiej gdyby się udało 13. No to mamy środę 13. Jestem przekonany, że będzie sukces.
Panie prezesie, czy ta nowa jakość to także niższa cena?
Oczywiście, natomiast co do niższej ceny, dajcie nam jeszcze pół godziny, za pół godziny, czyli punkt 12 zakomunikujemy cenę. W tej chwili na pylonie za mną, nie wiem czy to widać, są ceny rynkowe. Tak dzisiaj wygląda rynek. Za pół godziny pokażemy, co będzie potrafiła LOTOS Optima.
Panie prezesie, czym ta stacja, a raczej cała koncepcja segmentu LOTOS Optima przyciągnie klientów do naszej sieci?
Proszę pana, proszę państwa, niezmiennie tym samym. Najwyższa jakość, optymalna cena. Jakość sygnowana brandem Lotosu jako potwierdzenie najwyższej jakości paliw. To przede wszystkim. A cena jako ta zachęta dla klienta kosztem rezygnacji z pewnych usług dodatkowych. Nie mamy programu Nawigator, natomiast niezmiennie mamy najwyższe standardy w jakości obsługi klienta, najwyższej jakości paliwa. Proszę pana, 10 litrów ponad za 50. 10,30.
Zapraszam do kasy.
Panie prezesie, program 10+, rozwój segmentu rynkowego, teraz krok w stronę LOTOS Optima, to jest dalszy rozwój strategii rynkowej grupy LOTOS?
Jak najbardziej. Wszystko, co robimy, robimy zgodnie ze strategią, bo strategia to jest kierunek tego, co dotyczy grupy LOTOS, to jest nasza Biblia, w tym jest rozwój sieci detalicznej. Natomiast to jest również strategia społecznej odpowiedzialności biznesu. My reagujemy dzisiaj poprzez wprowadzanie sieci stacji ekonomicznych na oczekiwanie rynku, oczekiwania masowego klienta, który oczekuje przy tych trochę anomaliach rynkowych, cenowych, na rozsądną cenę paliw na rynku.
Będzie pan tu tankował?
Myślę, że teraz tak.
Ja myślę przede wszystkim, że jest to dzisiaj wielki dzień dla całego kraju, bardzo ważny dzień dla Polski, ponieważ otwieramy de facto nową sieć, która należy do Skarbu Państwa.
Panie Marcinie, to nowa stacja, pierwsza stacja segmentu LOTOS Optima, czy to dla pana jako kierownika wyzwanie?
No na pewno jest to wyzwanie, jest to nowa stacja, nowe stacje w Polsce, tak, rozpoczynamy ten cały program i myślę, że tutaj będzie on z powodzeniem.
Jak ta stacja może się przyjąć na tutejszym rynku? Będą klienci?
No patrząc po tych autach, które tutaj przejeżdżają, myślę, że na pewno będą klienci.
Stację LOTOS Optima odwiedziła Natasza Caban, żeglarka, która samodzielnie opłynęła kulę ziemską.
Natasza Caban, żeglarka. Kto jeszcze?
Żeglarka, motocyklistka i wolontariuszka.
Komu pani pomaga?
Staram się pomagać wszyscy, którzy tej pomocy oczekują, natomiast jestem tutaj dzisiaj, dlatego że w moim rejsie samotnym dookoła świata wiedziałam, jak bardzo ważne jest, żeby zatankować jacht, żeby zatankować sprzęt, którym się poruszałam, dobrym paliwem.